Chwileczkę, jeszcze trochę pozrywamy. Jeszcze to pozbieramy wszystko. Tak? Chodź.
Już, już.
Te listki jeszcze pozbieramy.
Mucha.
Co to jest?
Madka.
Jest chyba jakiś robak.
Robak.
Daj mu spokój.
Chodź, pozbieramy listki. Listki zbieramy. Kto ma kaszel?
Nie, nie rób dla dziecia.
Tata nie robi zdjęcia.
Nie robię zdjęcia.
Chodź tutaj. Wyrywamy trawę?
Ja mam cały. Gdzie ta trawa?
Będziemy w piaskownicy?
Gdzie ta trawa?
Rozmawiaj z nim trochę.
Tam.
Chodź, będziemy w piaskownicy. Robić porządek. Co to jest?
Kanik.
Konik? A to?
Będzie babki.
Babki? O nie, to chyba... A to? Co to jest?
Łopatka.
Łopatka.
A to też łopatka.
Proszę.
Dziękuję.
Chodź tutaj bliżej.
Znowu sobie co ja tam sypałem.
Pokaż mi tutaj bliżej, co wsypałeś.
Pies tu, tak?
Co to jest?
Pies to misa.
Piaskownica? A to co to jest?
Koni.
Konik. No to siadaj i robimy babki.
Nie, nie sypaj tak.
A czemu nie?
Bo dziadek nie kupi piaskownicy.
Nie kupi piaskownicy?
Nie.
A dlaczego?
Tak, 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 nie rób.
Dobrze. A jak mam robić?
Tak, tak masz robić, tak.
Pokaż mi.
Tak masz robić. I tak. Do góry.
A podasz mi łopatkę?
Dam ci.
Podaj mi.
Dam ci. A podam ci teraz mnie zbać. A potem ty będziesz zbać.
A zrobimy babkę. Tu mi nasyp piasku.
Nie, ty sama tym da, nasypaj. Nie rób dziecia!
Dobrze. A to nasyp mamie piasku tutaj. Albo sama sobie wezmę. O. Tak może być?
Nie, ja nie nasypię. Weź ten piasek. Nie, nie. Z łobakiem. Tak duży piasek.